Truskawki, kiedy trafiają do sprzedaży wiosną, cieszą wszystkich. Są to jedne z ulubionych owoców Polaków, którzy w letnim okresie mogliby zajadać się tylko nimi. Nic dziwnego, w tradycji kuchni polskiej truskawki od lat zajmują zaszczytne miejsce. Polacy z truskawkami jedzą zupy, makarony, naleśniki i robią z nich dżemy. Warto poznać metodę, dzięki której w szybki sposób można pozbyć się robaków, które mogą znajdować się w tych smakowitych owocach. Truskawki pojawiły się już na każdym rogu. Polacy mogą skusić się na ich zakup na bazarkach i w sklepach. To niektórzy i tak decydują się na ich zakup, by cieszyć się niepowtarzalnym smakiem soczystych owoców. Sezon na jedzenie truskawek już oficjalnie został otwarty, warto dowiedzieć się więcej o ich wartościach odżywczych, przechowywaniu, a także o tym, jak pozbyć się z nich robaków. Sezon otwarty. Truskawki warto jeść każdego dnia. Truskawki warto jeść, co każdego roku podkreślają wszyscy eksperci do spraw żywienia i dietetycy. W związku z rozpoczęciem sezonu na te przepyszne owoce dobrze przypomnieć sobie, z jakich powodów należy sięgać po truskawki. Przede wszystkim są bardzo niskokaloryczne, sprawdzą się więc dla osób dbających o swoją linię. Truskawki zawierają także bardzo mało tłuszczu i duże ilości błonnika. Znajdziemy w nich także antyoksydanty, które chronią organizm przed wolnymi rodnikami. Jeżeli jeszcze nie wiesz, jak odpowiednio przechowywać truskawki, by dłużej cieszyć się ich świeżością i wspaniałym smakiem, koniecznie. Jednak koniecznie sprawdź, jak w łatwy sposób pozbyć się z truskawek robaków. Truskawki bez robaków. Poznaj niesamowitą metodę w mediach społecznościowych. Na popularnym serwisie TikTok pojawiło się niesamowite nagranie.
Celeste Radcliffe, która pochodzi z Ameryki, pokazała wszystkim, w jak prosty sposób można poradzić sobie z robakami znajdującymi się w truskawkach. Na nagraniu widać, jak Celeste Radcliffe zaczyna myć owoce, a na ich powierzchni znajdują się małe, białe robaki, które niekoniecznie zachęcają do jedzenia. dwa. Są nowe, oficjalnie żółte alarmy. Uważajcie na siebie szczególnie wieczorem. Instytut wydał ostrzeżenia. Celeste Radcliffe postanowiła pozbyć się robaków w nietypowy sposób. Amerykanka do garnka nalała wody i wsypała do niej sól, po czym zanurzyła w roztworze truskawki. Już po upływie kilku sekund wszystkie robaki, które znajdowały się w owocach, wyszły na powierzchnię. Dzięki nieznanej dotąd metodzie Celeste Radcliffe poradziła sobie ze szkodnikami bez uszkodzenia owoców. Nic dziwnego, że metoda zyskuje ogromną popularność w sieci. Fakt.